Pozwól, że opowiem Ci historię mojego klienta. <clears throat> Pracował ciężko, bardzo się poświęcał, naprawdę robił wszystko, co trzeba. Wstawał czwartej rano, czasem wcześniej, pracował bardzo wiele godzin. Jego lista zadań, jak ją zobaczyłem, pff, wyglądała jak jakiś plan wojny, <laughs> co najmniej. Była tak długa, tak sprecyzowana. Opowiedział mi, że słucha wszelkiego rodzaju podcastów, książek, książki czyta, które mówią mu, że no musi to zdominować, musi, musi zr- zrobić większy rozwój, musi więcej robić, musi bardziej się poświęcać, bardziej się przykładać. No więc on odhaczył wszystkie te, te, te pudełka, te, te checkboxy tak zwane, gonił za numerami i naprawdę miał wspaniały sukces. Naprawdę odnosił wspaniały sukces. Robił te wszystkie dobre, prawidłowe rzeczy dla biznesu i, i odnosił sukces. Ale gdy przyszedł do mnie, powiedział: słuchaj, wiesz co, mam wrażenie, że czegoś mi brakuje, że coś, coś jest nie tak. Moje dzieci nie widzą mnie po dwa, trzy, czasem więcej dni. Moja żona, co prawda wspiera mnie, ale też widzę, że nie jest zadowolona z tej sytuacji, gdy no nie jestem przy niej, tak? Nie jestem obecny. Cały czas głowa w biznesie, cały czas pędzę za tym. <clears throat> Całe te nieprzespane noce, te, te, ta gonitwa za, za, za tym wszystkim. Czuję się taki nakręcony, a jednocześnie pusty. I w tym momencie zadałem mu pytanie: słuchaj, a co jeżeli ta twoja cała pogoń to pogoń za jakimś hałasem, który jest dookoła nas, który jest wpierany przez media socjalne, przez społeczeństwo, przez świat. Gonisz za hałasem, za tym, co jest przez świat uważane, przez społeczeństwo uważane za coś wspaniałego, cudownego, ale tak naprawdę nie jest to coś, z czym ty jesteś związany, coś, co tobie odpowiada, coś, co ty chciałbyś robić. Gonisz za tym, nazywasz to celem, ale tak naprawdę to nie jest twój cel. Zastanów się ty też nad takim pytaniem. Co jeżeli gonisz za jakimś celem, który tak naprawdę nie jest twój, nie jest związany z twoimi wartościami, z twoimi wierzeniami, z twoim stylem życia?
Gdybyś chciał praktycznie teraz do tego podejść, <clears throat> to pro, proszę Cię bardzo, mam trzy porady dla Ciebie. Pierwsza, zdefiniuj swoje wystarczające. Taki poziom, to tyle wystarczy. I teraz w trzech strefach swojego życia. Energia, pieniądze i y, uwaga. Na co, na co się, na czym się skupiasz, na co poświęcasz uwagę. Cokolwiek znajduje się poza tą strefą, to wystarczy. Zadawaj sobie pytanie, czy na pewno jest mi to potrzebne w życiu? Dlaczego to w ogóle jeszcze jest w moim życiu? Druga rzecz. <clears throat> Miej taką poranną praktykę, jedna rzecz. Jedno zadanie, jedne, jedno zadanie do wykonania. O co w tym chodzi? Ja na przykład mam kilka rzeczy, które rano wykonuję, jest to taka moja rutyna, tak? Już się do tego przyzwyczaiłem, okej. Znam ludzi, którzy, których lista rzeczy, które rano wykonują, jest trzy razy taka jak moja. Ja mam chyba cztery rzeczy, <laughs> jeżeli dobrze pamiętam. <clears throat> Tu nie chodzi o to, żeby mieć pełną tak, taką złożoność w swoim życiu, tylko chodzi o konsekwen-, konsekwentne, stałe działanie. Dzień po dniu. Więc wybierz sobie jedną rzecz, cokolwiek to jest, jedna rzecz i rób tą jedną rzecz. Jeżeli chcesz później, jeżeli już będziesz czuł, że jest ok, możesz wdrożyć następną, ale na początek wybierz tylko jedną. A następnie zrób sobie taki raz w tygodniu taki audyt. Wypisz sobie pięć rzeczy, które zrobiłeś, nawet jeżeli to są jakieś małe rzeczy, ale chodzi o rzeczy, z których jesteś dumny, które zrobiłeś w ciągu tego tygodnia, a których nikt nie zauważył. I tobie nawet nie zależało, żeby je ktoś zauważył, tylko po prostu zrobiłeś je i ty czujesz się dumny z tego powodu, że to zrobiłeś. Ponieważ to pokaże ci, że jesteś człowiekiem. Jesteś prostym człowiekiem, jak każdy z nas, ale jesteś prawdziwy. I o to w tym właśnie chodzi. Jeżeli lubisz takie porady, jeżeli ci się to podoba, daj znać w komentarzu, a podeślę ci P D F a z takimi poradami. No i cóż, z tego miejsca jak zawsze życzę Ci wielu błogosławieństw.